Witam Państwa, dzień dobry. To jest druga część naszego spotkania poświęconego testamentom. Ogólny temat to droga babciu, drogi dziadku, daj mi teraz, a nie w spadku, czyli oczekiwanie przez synów, córki, wnuków na to, że ci dziadkowi w jakiś sposób swoim dorobkiem majątkowym jeszcze za swojego życia się z nimi podzielą. To można robić w różny sposób i o tych różnych sposobach przypuszczam, że będę mówił dopiero w kolejnym naszym, naszym spotkaniu. Wymieniłem, proszę Państwa, tu samo pojęcie testamentu w pierwszej swojej części, do której Państwa odsyłam i pan redaktor na stronie poda numer, czyli adres, prawda, internetowy, gdzie można będzie tą pierwszą część obejrzeć, jeżeli Państwo będziecie zainteresowani. A dzisiaj będę kontynuował temat rodzajów testamentów. Wymieniłem tam wówczas w pierwszej części testament własnoręczny, czyli sporządzony własnoręcznie z podpisem czytelnym i z datą. Mówiłem też o nieważności testamentów, o możliwości wzruszenia zapisu testamentowego. Drugim takim testament, rodzajem testamentu to był wymieniony testament notarialny i testament alograficzny, to jest oświadczenie woli w obecności, prawda, określonych osób i określonych świadków. Proszę Państwa, mamy kolejny rodzaj testamentów, to jest testament ustny, w którym spadkodawca może oświadczyć swoją ostatnią wolę ustnie w wymienionych niżej sytuacjach, jeżeli. I tu mamy pewne warunki. Ten testament ustny można sporządzić jedynie w pewnych określonych sytuacjach. Jeżeli istnieje obawa rychłej śmierci spadkodawcy, czyli mówiąc inaczej, na łożu śmierci nie ma czasu ani na notariusza, prawda, ani na inne y, y, sytuacje, warunki, które trzeba by spełnić dla testamentów takich zwykłych. Istnieje obawa rychłej śmierci. Wskutek szczególnych okoliczności zachowanie zwykłej formy testamentu jest niemożliwe lub bardzo utrudnione. Na przykład podczas katastrofy, prawda, żywiołowej, katastrofy na statku, katastrofy powodzi, katastrofy huraganu i, i bądź w innych temu podobnych sytuacjach. Testament ustny jest ważny pod warunkiem, że zostaje sporządzony w obecności co najmniej trzech świadków.
I tu nie są już wymienione osoby szczególne, jak wójt, jak prezydent miasta, jak marszałek województwa, jak sekretarz powiatu lub sekretarz gminy albo kierownik Urzędu Stanu Cywilnego. Trzech świadków. Treść testamentu ustnego może być stwierdzona w ten sposób, że jeden ze świadków albo inna osoba trzecia spisze to oświadczenie spadkodawcy przed upływem roku od jego złożenia z podaniem miejsca i daty oświadczenia oraz miejsca i daty sporządzenia pisma, a pismo to podpiszą spadkodawca i dwaj świadkowie albo wszyscy świadkowie. W wypadku zaś, gdy treść testamentu ustnego nie zostaje w powyższy sposób stwierdzona, można ją w ciągu sześciu miesięcy od dnia otwarcia spadku stwierdzić przez zgodne zeznania świadków złożone przed sądem. Jeżeli przesłuchanie jednego ze świadków nie jest możliwe lub napotyka na trudne do przezwyciężenia trudności, na przykład przebywa za granicą albo może zmarł, sąd może poprzestać na zgodnych zeznaniach dwóch świadków. Proszę Państwa, ten testament i tak jak testament holograficzny, oczywiście na tym tle powstaje szereg różnych, powiedzmy, nieporozumień, a także naruszeń prawa, gdy spadkodawca umierając nie zostawia testamentu, no a następ, następnie tych trzech świadków w pewnych środowiskach, w pewnych warunkach nie jest trudno zebrać, którzy by takie oświadczenie zgodnie oświ- złożyli. Mamy wiele przykładów, wiele przykładów, które podają media, że takie rzeczy się dzieją i dzieją się bardzo często. Proszę Państwa, piąty rodzaj testamentu to testament podczas podróży na polskim statku morskim lub statku powietrznym, czyli w samolocie. Także osoba umiera, zasłabł, no, składa testament podczas takiej podróży w obecności właśnie kapitana, dowódcy takiego statku czy statku morskiego można złożyć. I mamy wreszcie testament, szósty rodzaj, to jest testament wojskowy, który składamy w obecności dowódcy właśnie danej jednostki. I zasady są takiego testamentu, ogłoszenia takiego testamentu i sporządzenia są podobne. Jeżeli spadkodawca może go podpisać, to podpisuje. Jeżeli nie może podpisać, to podpisują świadkowie. Proszę Państwa, odwołanie testamentu. Czy testament można odwołać? Czyli czy spadkodawca może odwołać sporządzony którykolwiek z tych testamentów, aż do śmierci.
Może w każdym momencie odwołać testament. Proszę Państwa, można to zrobić i każdy z tych rodzajów wymienionych sześciu rodzajów testamentów spadkodawca może odwołać. Przez na przykład, jeżeli jest to własnoręczny testament, to przez jego zniszczenie, podarcie, spalenie, przekreślenie jego treści. Poprzez pozbawienie cech testamentu, od którego zależy jego ważność. Na przykład ten podpis, o którym mówiłem, przy testamencie własnoręcznym można ten podpis na przykład można pozbawić tej, tą treść tego podpisu, wówczas taki testament nie będzie można go odwołać. Proszę Państwa, dokonu-, może dokonać w testamencie zmian, z których wynika wola odwołania jego postanowień. Czyli można sporządzić, proszę Państwa, nowy testament także, w którym zupełnie inaczej rozporządzamy swoim majątkiem. Ale i tu ważna jest kwestia tej daty wówczas, bo data nie po-, brak daty nie powoduje nieważności testamentu, ale powoduje to, że można, że następny testament z datą pewną jest testamentem ważniejszym od tego, który wcześniej był przez nas, czy te, które wcześniej były przez nas sporządzane. Odwołanie testamentu jest, proszę Państwa, ważne, gdy spadkodawca ma pełną zdolność do czynności prawnych oraz gdy ma rzeczywistą wolę jego odwołania. Spadkodawca powinien pamiętać o dacie zatem, gdy sporządza nowy testament, bowiem spadkodawca po jakimś okresie od daty sporządzenia testamentu, czy notarialnego, czy testamentu zwykłego, czy każdego innego, no, mógł, prawda, być pozbawiony zdolności do czynności prawnych lub tą zdolność mieć ograniczoną. Zostało to stwierdzone sądownie i wówczas taki spadkodawca takiego testamentu wcześniej sporządzonego odwołać nie może. Proszę Państwa, temat ogłoszenie testamentu. Osoba, każda osoba, która jest w posiadaniu testamentu i dowie się o śmierci spadkodawcy, jest obowiązana złożyć go w sądzie spadku, czyli w sądzie rejonowym Wydziału Cywilnego, w którego okręgu spadkodawca miał ostatnio miejsce zamieszkania, lub może to ogłoszenie uczynić w notariacie. To jest także przepis, który nie tak dawno obowiązuje. Sąd lub notariusz, gdy ma dowód śmierci spadkodawcy, a ten dowód śmierci trzeba przedstawić z Urzędu Stanu Cywilnego, ogłasza testament. Otwarcie i ogłoszenie testamentu odbywa się na posiedzeniu jawnym, lecz o terminie sąd nie za, o terminie tego posiedzenia sąd nie zawiadamia ewentualnych zainteresowanych osób, najczęściej spadkobierców bądź innych osób, które właśnie do spadku zostały, do masy tej spadkowej zostały powołane.
Ale to ogłoszenie ma na celu umożliwienie osobom zainteresowanym uzyskanie informacji, czy zostały powołane do spadku, czy, czy nie zostały, prawda, powołane do spadku. O zapisach, o zapisach windykacyjnych, o innych postanowieniach, poleceniach, prawda, które spadkodawca w testamencie zawarł. Na tym posiedzeniu nie wydaje się żadnego orzeczenia, ze sprawy sporządzony jest tylko protokół. Proszę Państwa, i teraz problem taki. Przyjąć czy odrzucić spadek? Jakie mamy tu możliwości? Otóż mamy te dwie możliwości co najmniej, czyli przyjęcie spadku. To oświadczenie woli spadkobiercy czy spadkobierców, które składane jest przed sądem lub przed notariuszem. Składane jest w ciągu sześciu miesięcy od dnia, w którym spadkobierca dowiedział się o tytule swojego powołania. I spadkobierca, proszę Państwa, ma tu y, y, trzy takie możliwości. Przede wszystkim może przyjąć spadek wprost, bez ograniczenia za długi. Przyjęcie wprost spadku oznacza, że długi spadkowe będą przewyższały wartość, że jeżeli te długi spadkowe będą przewyższały wartość masy spadkowej, to spadkobierca będzie musiał te długi spadkowe pokrywać, będzie musiał je zwracać i będzie musiał je zwracać nie tylko z, z majątku spadkowego, czyli czy części tej oddziedziczonej po spadkobiercy, ale także z własnego majątku, a jeżeli nie ma intercyzy majątkowej, to także z majątku, z majątku swojej żony. Proszę Państwa, to, to jest jak gdyby potrzeba, rodzi potrzebę orientacji, czy spadkodawca jest zadłużony, czy ma długi spadkowe, czy też długów spadkowych nie ma. Proszę Państwa, drugi rodzaj przyjęcia możliwości spadkobiercy to przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza. Przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza oznacza, że spadkobierca będzie ewentualnie, ewentualnie mówię, bo tych długów spadkowych może nie być, będzie odpowiadał za długi spadkowe tylko do wysokości wartości spadku, czyli wartości ustanowionej w inwentarzu właśnie stanu czynnego spadku. Jeżeli taki inwentarz spadku nie był wcześniej sporządzony, sąd musi wydać postanowienie o jego sporządzeniu. To są określone koszty, powołuje się biegłego i tak dalej, ale jeżeli był sporządzony testament, to, spa-, to najczęściej spadkodawca wymienia w testamencie swoje składniki majątkowe i być może określić, określa także ich, ich wartość. Proszę Państwa, i to są to te dwa podstawowe Dwie podstawowe możliwości, ale chcę zwrócić Państwu uwagę, że od, od października ubiegłego roku wprowadzone zostały zmiany do tychże przepisów mówiących o możliwościach artykuł, artykuły sto piętnaście Kodeksu Cywilnego, który mówi o tym, że jeżeli spadkobierca w ciągu nie oświadczył, nie złożył oświadczenia o tym, czy spadek przyjmuje wprost, czy z dobrodziejstwem inwentarza, bowiem nie wiedział na przykład o powołaniu go do, do spadku, przebywał poza granicami kraju, często nie wiedział o tym, że spadkodawca zmarł, często nie wie o tym, że w testamencie otrzymał określoną część masy spadkowej. Jeżeli nie złoży takiego oświadczenia, to przyjmuje się, że przyjął spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Jest to zmiana zasadnicza przepisu, który obowiązywał do października ubiegłego roku, który mówił o tym, że gdy nie złoży w określonym czasie sześciu miesięcy, to przyjmowano, że przyjął spadek wprost i odpowiadał za długi spadkowe, a często były, przewyższały one wartość masy spadkowej nie tylko majątkiem spadkowym, ale także majątkiem właśnie własnym. Ta zmiana przepisów nastąpiła i jest ona korzystną zmianą dla spadkobierców i powiedzmy sobie w interesie społecznym i w imię jakiejś sprawiedliwości, jeżeli można o niej tu w tym przypadku mówić. Czyli mamy te dwa sposoby: przyjęcie spadku wprost i, i, i przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza. Proszę Państwa, i mamy jeszcze trzecią możliwość. Spadkobierca ma jeszcze trzecią możliwość. Może odrzucić spadek w ciągu sześciu miesięcy. Może odrzucić spadek zarówno spadkobierca ustawowy, jak i spadkobierca sześciu, spadkobierca testamentowy. W ciągu sześciu miesięcy od momentu, w którym dowiedział się o tytule swojego powołania. A dla spadkobiercy ustawowego termin ten biegnie od dnia, gdy dowiedział się o śmierci spadkodawcy, a dla spadkobiercy testamentowego od dnia, gdy dowiedział się w ogóle o istnieniu takiego testamentu, w którym został ustanowiony spadkobiercą. Dla osób nie mających zdolności do czynności prawnych, czyli niepełnoletnich osób ubezwłasnowolnionych, termin rozpoczyna się od chwili, gdy o powołaniu spadku dowiedziały się, dowiedział się o powołaniu takiej osoby do, do masy spadkowej ich przedstawiciel ustawowy. Proszę Państwa, i ważna rzecz, jeżeli spadkobierca mający pełną zdolność do czynności prawnych nie złoży takiego oświadczenia, powtarzam, wówczas przyjmuje się, że przyjął spadek z dobrowolną, z dobrodziejstwem inwentarza.
Oświadczenie o odrzuceniu spadku. Jaka to jest forma, gdzie się składa? Otóż składamy je przed sądem spadku lub przed sądem rejonowym ze względu na miejsce zamieszkania albo ze względu na miejsce pobytu składającego oświadczenie. Istnieje też taka możliwość, że składamy takie oświadczenie przed notariuszem. Ważnym jest, aby mieć świadomość, że złożenie takiego oświadczenia jest nieodwołalne. Jeżeli raz złożyliśmy takie oświadczenie, czy w sądzie, czy u notariusza, to takie oświadczenie o odrzuceniu spadku jest, proszę Państwa, nieodwołalne. Co takie oświadczenie powinno zawierać? No, imię, nazwisko spadkodawcy, datę jego śmierci, tytuł powołania, treść złożonego oświadczenia. Należałoby wymienić osobę, jeżeli wiemy, także inne uprawnione do dziedziczenia i akt zgonu. Proszę Państwa, kiedy takie odrzucenie spadku jest nieważne, bo i to ustawodawca przewiduje w przepisach kodeksu cywilnego. Otóż oświadczenie o odrzuceniu spadku, które zostało złożone z zastrzeżeniem terminu lub warunku, lub jeśli osoba, która je składa, znajdowała się w jakichkolwiek powodów w okolicznościach wyłączających świadome lub swobodne podejmowanie decyzji, swojej wyrażanie swojej woli. Nieważne jest także złożone pod wpływem groźby takie oświadczenie, ale taka groźba musi być realna i nieść za sobą niebezpieczeństwo dla osoby wyrażającej swoją wolę. Jest, jeżeli istnieje którakolwiek z tych przesłanek, które powodują nieważność złożonego oświadczenia woli, można się starać o stwierdzenie tego przez sąd. Ist, o takie y, udowodnienie faktu, że zaistniała którakolwiek z tych przyczyn nieważności, y, spoczywa na spadkobiercy. To spadkobierca musi właśnie je udowodnić. Y, Od skutków jednak takiego oświadczenia woli pod wpływem błędu można się uchylić. Proszę Państwa, i mamy procedury dalsze, postępowanie spadkowe, które jest łatwiejszym postępowaniem w sytuacji, w której był sporządzony testament, a znacznie utrudnionym wtedy, kiedy bywa, bywa niejednokrotnie, wtedy, kiedy następuje dziedziczenie ustawowe. Otóż każdy ze spadkobierców z osobna, jak również każda osoba, która ma w tym Interes prawny. Także wierzyciel może złożyć w sądzie wniosek o stwierdzenie nabycia spadku niezależnie od woli pozostałych spadkobierców. Czyli sąd rozpozna wówczas taki złożony wniosek przez jednego spadkobiercę, pozostali wówczas spadkobiercy stają się uczestnikami tego postępowania. Spadkobierca kieruje ten wniosek do sądu rejonowego, który jest właściwy ze względu na miejsce ostatniego zamieszkania spadkodawcy. Po złożeniu takiego wniosku sąd wyznacza rozprawę, na której wzywa wnioskodawcę oraz spadkobierców ustawowych i, i testamentowych. Sąd bada z urzędu, kto jest spadkobiercą, prawda, a zwłaszcza czy spadkobierca zostawił testament, czy wzywa do przedłożenia takiego testamentu osobę, u której ten testament jest przechowywany na przykład, która, albo która może mieć wiedzę o miejscu przechowywania takiego testamentu. Następnie po złożeniu testamentu sąd go otwiera i ogłasza. W postanowieniu sąd wymienia spadkodawcę lub spadkodawców, a także wysokość ich poszczególnych udziałów. Sąd nie dzieli spadku, sąd tylko ustala proporcje, czyli określa części, czy procentowo, czy, czy składowo jedna trzecia, jedna czwarta, jedna piąta wartości masy spadkowej. Proszę Państwa, notarialne poświadczenie dziedziczenia, bo tu mówiliśmy o postępowaniu spadkowym. Może to być przed sądem, ale od drugiego października dwa tysiące ósmego roku istnieje ta możliwość poświadczenia dziedziczenia u notariusza. U notariusza muszą stawić się wszystkie osoby, które zaliczane są do grona spadkobierców ustawowych lub do spadkobierców testamentowych. Notariusz spisując, spisuje protokół właśnie dziedziczenia w obecności wszystkich spadkobierców, tak i w razie dokonuje także otwarcia, ogłoszenia, chyba że nastąpiło to już wcześniej. Zarówno z otwarcia i ogłoszenia właśnie spisuje się protokół. Jeżeli nie ma żadnych wątpliwości, notariusz spisuje także akt poświadczenia dziedziczenia. Zarejestrowany akt poświadczenia dziedziczenia, jest on rejestrowany, prawda, w systemie teleinformatycznym, w centralnym rejestrze takich aktów właśnie potwierdzonym przez Krajową Radę Notarialną. W ten sposób u notariusza można potwierdzić prawo wszystkich do wszystkich spadków, z wyjątkiem spadkodawców zmarłych przed tysiąc dziewięćset osiem, pierwszego, pierwszego lipca chyba tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.
Proszę Państwa, zgodnie z ustawą z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, prawo o notariacie, notariusz nie może poświadczać jednak testamentów szczególnych, te, które Państwu wymieniłem, czyli tych wojskowych na statku, prawda, sporządzonych na polskim statku morskim lub powietrznym oraz testamentów wojskowych. Poświadczenie notarialne dotyczy zarówno testamentów testa, postępowania czy stwierdzenia nabycia spadku na podstawie testamentu i na podstawie ustawy. Proszę Państwa, jest znaczny dział, który nazwalibyśmy odpowiedzialnością właśnie za długi spadkowe, ale proszę pozwolić, że temat ten zostanie omówiony odrębnie. Jest to temat bardzo obszerny, obszerny i ja go tu pominę w tym swoim dzisiejszym wystąpieniu. To nie jest jeszcze koniec problemów ze spadkiem. Proszę Państwa, spadek należy podzielić. To, że spadkodawca w testamencie czy z ustawy wynika, że powiedzmy jest trzech spadkobierców i każdemu przysługuje po jakaś tam część tej masy spadkowej, to nie znaczy, tak jak stwierdziłem, że sąd dzieli ten spadek, że ten dom tobie, a ten samochód tobie się będzie należał, a to będzie się jeszcze tam komuś innemu sąsiadowi. Proszę Państwa, ale do, żeby uniknąć problemów związanych z tym działem sądowym spadku, bo sąd powoła biegłego, któremu trzeba zapłacić, odbywają się posiedzenia, są wpisy na mają, pieniężne na, na tą czynność, jest wiele jeszcze innych spraw z tym związanych. To trwa, proszę Państwa, proszę Państwa, ale możemy to zrobić bez ingerencji właśnie sądu. Możemy, ten sposób przewiduje artykuł sześćset osiemdziesiąt do sześćset osiemdziesiąt dziewięć Kodeksu Postępowania Cywilnego, gdzie możemy sami podzielić ten spadek. I to jest najlepszy sposób. A jeż-, ale może to zrobić także, podział takiego spadku, dział spadku może być wykonany także przez sąd polubowny, który w innym trybie, w trybie negocjacji, porozumienia ustali, kto komu i co przysługuje właśnie z tej masy spadkowej. Proszę Państwa, czyli pierwszy sposób to jest ta ugoda, zgoda, stosuje się tu przepisy przede wszystkim o zniesieniu współwłasności. Proszę Państwa, spisuje się umowę, może być w formie dowolnej, a jeżeli dotyczy ta, ta umowa, ten dział nieruchomości, to musi być sporządzony w formie aktu notarialnego. Różne spłaty, dopłaty podlegają opodatkowaniu. O sądowym podziale spadku mówiłem, proszę Państwa, że jest to czynność no, trwająca i czynność często bardzo kosztowna.
Prawomocne postanowienie sądu jednak jest podstawą wpisu w księdze wieczystej. Uzyskamy też w sądzie klauzulę wykonalności, która jest podstawą egzekwowania przez komornika naszego udziału w spadku. Bo to, że sąd stwierdził, że jest to część przypadająca z masy spadkowej Kowalskiemu, jeszcze nie oznacza, że ta część została mu wydana, czyli są dalsze czynności, prawda, z tym związane. Cywilny podział spadku, czyli można też, jeżeli spadek, jeżeli jest to mieszkanie na przykład, które się nie da podzielić, to wówczas ma, możemy mieć do czynienia z tak zwanym właśnie cywilnym podziałem spadku. To znaczy, że, ustawoda- że strony, czy sąd, czy notariusz sprzedaje tą masę spadkową, to mieszkanie niepodzielne i pieniądze proporcjonalnie do przyznanych czy z ustawy, czy z testamentu części wypłaca właśnie zainteresowanym spadkobiercom. Proszę Państwa, kolejna część, o której chciałbym Państwu mówić, to jest kwestia zachowku. Temat zachowku jest również tematem bardzo obszernym, a że pozostało nam jeszcze bardzo wiele innych kwestii, takich jak y, związanych ze spadkiem, jak zapis testamentowy, jak zapis windykacyjny, jak darowizna, instytucja nieznana, przypuszczam Państwu, darowizna na wypadek śmierci, bowiem jest to instytucja oparta nie na przepisach kodeksu cywilnego, ale jest to instytucja oparta na orzeczeniu Sądu Najwyższego z października, zdaje się, ubiegłego roku. Jak dziedziczenia szczególne, jak dziedziczenie przedsiębiorstwa na przykład. Bardzo kwestia istotna, jak dziedziczenie udziałów w spółce cywilnej, no bo podział takiego przedsiębiorstwa jednoosobowo prowadzonego, podział przedsiębiorstwa prowadzonego w spółce cywilnej czy w spółce jawnej, czy dziedziczenie udziałów w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. To są kwestie dzisiaj bardzo istotne, które w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, gdy powstawał kodeks obecnie obowiązujący cywilny, w ogóle nie były istotne, nie miały miejsca, nie były problemem dla nikogo, bo prawie że nikt takiej działalności gospodarczej indywidualnie nie prowadził. Dzisiaj są to szczególne przypadki dziedziczenia i o zachowku, i o tych szczególnych przypadkach dziedziczenia, i o darowiźnie na wypadek śmierci. To będę mówił Państwu podczas nas-, naszego następnego spotkania, a dzisiaj Państwu dziękuję.